Tak, wolny rynek. Ja w ogóle bardzo dużo bym tutaj, wiesz, znaczy inaczej. Na kryptowalutach to jesteś mistrzem świata, bo się na tym znasz chyba najlepiej. Od niepamiętnych czasów. Ja nie pamiętam, ile lat, jak wyjechałeś z Polski. Będzie 8, 10?
Znaczy ja wyjechałem do Azji, przyleciałem do Azji już w 2015 roku. Już mieszkałem lata, natomiast potem w 2017 ja na 2 tygodnie tylko poleciałem do Polski, żeby życzenia złożyć rodzicom.
No to proszę.
I wiesz, i wtedy mnie aresztowano w 2017. Także z 2 tygodni zrobiło się 13 miesięcy. No ale potem wróciłem do Azji.
Tak, to pamiętam. To pamiętam, ale wiesz, Piotr, ja ci coś powiem. Wymiar sprawiedliwości w Polsce nie istnieje.
No właśnie, tak.
Ja powiem jeszcze jedno. Kaczyński w jednym wystąpieniu powiedział prawdę. Przecież konstytucja pana Kwaśniewskiego była czynna jeden dzień i nic więcej. Dzisiaj nie ma konstytucji. My się podpieramy tą konstytucją, która nie istnieje, ale powiedział też jedną rzecz.
Tak.
Trzeba wrócić do konstytucji kwietniowej, bo ta konstytucja kwietniowa jest naprawdę na dzisiejszą epokę. Zobaczcie Państwo, konstytucja francuska powstała na konstytucji 1935 roku i wiele, wiele bazy tych punktów jest ujęte.
I Janku, jeszcze jedno pytanie chciałem ci zadać, bo jesteś urodzonym liderem. Wierzysz w swoje wartości, ideały, jesteś urodzonym liderem. Ale jak dobrze wiesz, tacy liderzy mają gigantyczną moc przyciągania różnych ludzi. Niestety nie zawsze właściwych. No na pewno też odkryłeś, że starają się z tobą kontaktować bardzo też czasem niewłaściwi ludzie. Tak samo było ze mną. No nikt się nie ustrzeże przed tym. I czy masz jakiś pomysł, jak się ustrzec przed tak zwanymi przypadkowymi czy niewłaściwymi ludźmi?
Tak, proszę Państwa, Piotr to na własnej skórze odczuł. Ja również.
No właśnie. <clears throat> No właśnie.
Ja również. Ponieważ podżegaczy jest bardzo dużo, to samo Piotr u ciebie było. Nie powiesz, że było inaczej.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Identyczna sprawa jak i u mnie. Z tym, że ja podjąłem teraz decyzję, nie będę się już tak spotykał, jak do tej pory każdego przyjmowałem, rozmawiałem, bo to nie ma sensu. Dlaczego?
Tak, dokładnie.
Tworzą się grupy, które chciałyby ciebie zdymisjonować i zająć moje stanowisko. No nie da się, bo ja tylko mogę wyznaczyć następcę, i nikt więcej.
Tak.
Ale to nie w tym rzecz jest. Bo proszę Państwa, nikt czegoś podobnego na świecie nie zrobił, co zrobiłem ja. Nikt nie zrobił niczego takiego.
No to jest bardzo odważne, powiem Ci, bardzo kontrowersyjne, dlatego bardzo się cieszę, że stać cię na taką odwagę. Janku, mam jeszcze jedno pytanie, ostatnie, jeśli pozwolisz.
Tak.
Jak wyglądają Twoje najbliższe plany? Gdzie się wybierasz, co będziesz robić w najbliższej przyszłości?
Proszę Państwa, bardzo się wiele zmieniło.
w dziejach moich, jeżeli chodzi o Rzeczypospolitą Polską. Bardzo wiele, bardzo ważne, nie będziemy mówić o nazwach i tak dalej, bo to nie ma sensu. Kiedyś coś powiedziałem za dużo i miałem rewizję straszne, więc powiem tylko pobieżnie. Tak, czekam tylko na pewien sygnał, to znaczy zależy od pewnych wydarzeń w Stanach Zjednoczonych, bo to jest kluczowa sytuacja i będą tam spotkania z najważniejszymi osobistościami.
Okej. Ja może tylko dodam od siebie, że jeśli to dojdzie do skutku, to będzie bardzo dobre, dlatego że to bardzo wzmocni twoją pozycję wtedy po prostu, po tym cyklu spotkań. Także życzę ci, Janku, żeby to wszystko się zrealizowało. No, bo może jesteś trochę Don Kichotem, ale na pewno masz dobre intencje i na pewno masz też dobre cele zdefiniowane dla kraju. Także no, za to ci dziękuję i za to cię szanuję bardzo.
Tak, jeszcze jedno, Piotrze. Moim największym błędem to jest znać prawdziwą, tą rzeczywistą historię, która jest w Polsce, bo ona jest zakłamana.
Tak.
Ja powołuję, zapraszam profesorów, chociaż teraz znaczna część profesorów przeszła do mnie i będą spotkania z nimi odnośnie spraw historycznych tego państwa naszego, bo jest inna historia, nawet nie wiedzieli, że chrzest Polski, wszyscy mówili, że był w Gnieźnie.
Dokładnie.
Nieprawda, był w Niemczech.
No właśnie, no właśnie.
I to należy do nas. I to należy do nas z pewnego rodzaju innych spraw to wynika. I to bardzo szeroko. Proszę Państwa, profesorowie, wielu profesorów nie wiedziało, że Bolesław Chrobry był cesarzem. Po śmierci Ottona III to właśnie ówczesny papież wydał bullę i nałożył koronę cesarską. I to można sprawdzić. Nie to, że mówi Potocki, bo jest pochowany w Gnieźnie.
Tak, to jest bardzo ciekawe, co mówisz, bo my się opieramy, my budujemy wizję historii na podstawie interpretacji, a nie na podstawie no, tego, co naprawdę się działo. To ciągle będzie tajemnicą, ciągle będzie dużo do odkrycia. Janku drogi, bardzo ci dziękuję za tą rozmowę. Myślę, że ta rozmowa może no, być taką małą cegiełką, która trochę rozjaśni ludziom umysły. Także jeszcze raz dziękuję ci bardzo.
Ja również, Piotrze, Tobie dziękuję i proponuję, żeby Polacy, naprawdę Słowianie, zaopatrywali się w dowody suwerena. One są naprawdę bardzo wartościowe, a zwłaszcza metryki osób żywych, bo to może pomóc. Ja muszę powiedzieć jeszcze jedno, Piotrze.
Okej.
Nie tak dawno temu Na temat drugiej RP wypowiadał się minister spraw zagranicznych Rosji, Ławrow, i powiedział bardzo dobitnie. To tyle może na dzisiaj, Piotrze. Bardzo ci dziękuję za spotkanie, za rozmowę i chciałbym, żeby społeczeństwo to, co my mówimy, chociaż w małym zakresie zrozumieli i sobie przetłumaczyli, jaka jest rzeczywistość. Tutaj dotyczy to w szczególności ciebie, bo bardzo dużo ludzi mówi, że gwałciłeś dzieci, jakieś filmy i tak dalej. To była bzdura. To była po to tylko zrobiona to, co dzisiaj na mnie czyha. Z tym tylko, że
Kompletnie ja nie dbam o to, co ludzie w Polsce o mnie opowiadają. Tak jak mówią temat, różne rzeczy tak mówią i będą mówili na mój temat.
to jest głupota.
Kompletnie mnie to nie interesuje. Nie.
Dobrze, ale Piotr, ja ci coś powiem. Ja bardzo często, jak przy mnie ktoś na ten temat mówi, to ja ich wyprowadzam z błędu. Zadaję pytanie, dlaczego odsunęli sędziego, który uniewinnił Tymochowicza od wszelkich zarzutów? I się gęba im zamyka sama.
No właśnie. No właśnie.
Sorry za określenie gęba, ale innego określenia nie ma, bo to są idioci co niektórzy. I proszę o tym pamiętać.
Dzięki.
Nie słuchać plotek, bo plotki są najgorszą rzeczą.
Musimy kończyć.
Ja muszę powiedzieć, ja poznałem rodziców Piotra Tymochowicza, parokrotnie się widzieliśmy, ma bardzo wspaniałych, mądrych, trzeźwych rodziców. Co to znaczy trzeźwy? Mają poglądy, ale każdy człowiek ma swój pogląd, nieważne jaki, ale dąży do tego samego celu, do którego my dążymy. Także proszę Państwa, pan Piotr Tymochowicz jest oczyszczony przez wymiar sprawiedliwości w Polsce z wszelkich zarzutów, jakie były. A dlaczego tak się stało?
Ale zobacz, Janku, prawie nikt, prawie żaden dziennikarz na ten temat nic nie napisał. To w ogóle nie trafiło do świadomości ludzi. To jest przykre, trudno.
Ale Piotr, nie licz na to, że napiszą. O mnie też nie piszą. Piszą o mnie, jeżeli coś tam złego, to samo jest u ciebie.
O właśnie.
I tutaj się nie ma co dziwić, ponieważ doktryna, którą myśmy stworzyli, ona bije dzisiaj w nas.
Tak,
I prawda jest w ogóle nieistotna.
tak, dokładnie. Jeszcze raz dziękuję.